Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh,
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w nowym dniu, w nowym filmiku kulinarnym, w którym to zabiorę Was w daleką podróż do słonecznej Wenecji, słynącej z weneckich pączków i z gondolierów. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba i chętnie będziecie z niego korzystać. To jest taki, można powiedzieć, typowy przepis karnawałowy, wywodzący się ze słonecznej Wenecji, a uważam, że też poza naszymi regionalnymi, polskimi daniami karnawałowymi pasowałoby, można by było, w sumie to i pasowałoby, albo można by było też i odkryć, poznać jakieś inne karnawałowe przysmaki z różnych zakątków świata. Także zapraszam teraz na dalszą część mojego filmiku i na przepis krok po kroku. Do wykonania pączków weneckich fragile potrzebujemy następujących składników: 25 g świeżych drożdży, 50 g roztopionego masła, około 5 łyżek cukru kryształu, 200 ml ciepłego mleka, 3 szklanki mąki pszennej, 100 g rodzynek namoczonych w ciepłej wodzie, 20 ml rumu lub innego alkoholu, dzięki któremu pączki nie będą chłonąć tłuszczu ze smażenia, 2 jajka oraz skórka otarta z jednej cytryny. Zaczynam od zrobienia zaczynu. Drożdże sobie rozkruszyłam w miseczce, dodaję jedną łyżkę cukru, żeby drożdże się rozpuściły. Następnie dodam około 100 ml mleka.
Dolewam 100 ml mleka, tak około 100 ml. I do tego dodaję jedną łyżkę mąki pszennej. Dokładnie wymieszam i odstawiam do wyrośnięcia na około 15-20 minut, aż zaczyn podrośnie.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give
Zaczyn bardzo ładnie wyrósł, podwoił, a nawet potroił swoją objętość i teraz zabieram się za wyrabianie już gotowego ciasta. Do misy miksera przysypuję mąkę, cukier, szczyptę soli, 2 jajka, 20 ml rumu lub innego alkoholu. Dodaję również skórkę otartą z jednej cytryny. Przypominam, że cytrynę należy dobrze wyszorować i wyparzyć. Ścieram tylko tą żółtą część, bo ta biała błonka jest gorzka. Możecie również zastąpić skórkę z cytryny skórką pomarańczową. Zaczyn. I pamiętajcie, że ja zawsze sobie wypłukuję dobrze miskę przy pomocy mleka, także reszta mleka również ląduje w misce. Masło dodaję zawsze w trakcie wyrabiania ciasta i na sam koniec wmieszam odcedzone z nadmiaru wody rodzynki.
me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give Me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Ciasto jest już wyrobione, ma taką dość luźną konsystencję. Zaraz go Wam pokażę z bliska, ale ma zostać w takiej luźnej konsystencji i pączuszki będziemy nakładać łyżką na rozgrzany tłuszcz. Po wyrobieniu ciasto wygląda tak, ma taką dość luźną konsystencję, tak jak Wam wcześniej wspominałam, przepięknie pachnie skórką z cytryny. I teraz zostawiamy do wyrośnięcia na około tak 1,5 do 2 godzin. Tak jak widzicie, ciasto podwoiło, a nawet można powiedzieć, że potroiło swoją objętość. Rodzynki są tak mało widoczne. Jeżeli lubicie rodzynki, możecie dodać ich odrobinę więcej, na przykład 200 gramów, ale to też w zależności od tego, czy lubicie rodzynki, czy nie. U nas w domu jest to tak, wiecie, na pół, więc trochę dodaję, trochę nie dodaję. I teraz pączki będę smażyć na rozgrzanym tłuszczu i będę je nakładać za pomocą łyżek. Pączuszki nakładam albo za pomocą dwóch łyżek, albo jeżeli macie taką, to możecie też nakładać taką łyżką. Ona ma takie lekkie wgłębienie. Zaraz zobaczę, którą będzie lepiej mi tutaj to wychodziło. Pączuszki robię niewielkie. Można sobie namoczyć jedną łyżkę w oleju, nabrać porcję ciasta i później lekko zsunąć pączuszka na rozgrzany tłuszcz. Widzę, że chyba mój tłuszcz nie jest jeszcze tak bardzo rozgrzany. Albo zrobić drugą łyżką. Ale druga łyżka to mi już tutaj zatonęła. I też niewielki pączuś. Chciałam, żeby one były takie bardzo fajne, okrąglutkie, ale to nie zawsze takie wyjdą ładne, okrąglutkie. Nie, jeszcze tłuszcz nie jest bardzo rozgrzany. One nie będą takie ładne, okrąglutkie jak nasze polskie, ale będą rewelacyjne. Ok, podejście numer 2. Mam nadzieję, że teraz tłuszcz jest już rozgrzany. Chciałam, żeby te pączki były takie fajne, okrąglutkie, ale nie zawsze mogą wyjść. Albo jeszcze można by było spróbować łyżką do lodów. Są to takie pączuszki kładzione.
Wish that I could find the words to describe you now, as I'm lying next to you and the world goes quiet. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall for you again. We've been through it all, you're the one who understands. In a world where hope grows thin, you've completed me. And the story left within tells me how to breathe. Wish that I could make you see how you fit me perfectly, and I fall for you again. We've been through it all, you're the one who understands. The one to make things right. And I fall for you again. We've been through it all, you're the one who understands.
Oto i one, przepyszne pączusie weneckie, inaczej fragile.
Dobrze chyba zapamiętałam włoską, wenecką nazwę. Przepyszne, chrupiące z wierzchu, mięciuśkie w środku, z dodatkiem rodzynek. Tak jak Wam wspominałam podczas smażenia, wykonywania pączków, rodzynki możecie sobie zwiększyć według własnych upodobań, zwiększyć albo zmniejszyć, bo tutaj też są zdania podzielone. Zdaję sobie z tego sprawę, że nie każdy lubi rodzynki, lecz jednak w tym oto przepisie rodzynki są jednak takim, można powiedzieć, bardzo istotnym elementem tego przepysznego włoskiego dania karnawałowego, słodyczy karnawałowej. Jeżeli chodzi o ilość cukru, to też można ją tutaj modyfikować pod własne kubki smakowe. Pączusie są naprawdę przepyszne, chrupiące z zewnątrz i mięciuśkie w środku. Także przepis na pączki oczywiście znajdziecie na dole w opisie filmiku. I pączki, takie przysmaki karnawałowe, smażone na głębokim tłuszczu, to nie jest tylko nasz polski smakołyk karnawałowy, ale możemy też tutaj pokusić się i poszukać przepisów na takie dania karnawałowe, na taką słodycz karnawałową w innych zakątkach naszego świata. Także podzielę się z Wami oczywiście przepisem. Poczęstowałabym Was tak standardowo, jak zwykle ja to mówię, żebym Was poczęstowała tymi pączusiami, ale jeszcze niestety nie można tutaj fizycznie sobie podawać nic przez kamerkę, więc mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba i chętnie będziecie z niego korzystać. Ja sobie zaraz dokończę mojego pączusia, a teraz Wam bardzo za to dziękuję, że jesteście, że komentujecie i lajkujecie. Jeżeli wykonacie przepis, to podzielcie się swoją jakby opinią na dole w komentarzu i zostawcie ślad po sobie. Będzie mi bardzo, bardzo miło i będę wiedziała, że macie ochotę na innego rodzaju przepisy w moim wykonaniu. A teraz pozdrawiam, życzę oczywiście cudownego dnia, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym przepisie. Pa!